Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane. Z okazji świąt wielkanocnych chciałabym wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, radości, smacznego jajeczka, mokrego dyngusa oraz dużo, dużo ciepłego wiosennego słoneczka. Dzisiaj zagramy sobie w jajeczną gierkę, która nazywa się Disaster Will Strike Ultimate Disaster, której bohaterkami są te śmieszne, kolorowe jajeczka w kropki z wielkimi oczami i szerokimi buźkami. A więc zaczynamy przygodę. Play! Mamy mapkę! Sporo poziomów, ciekawe jak będą trudne. No i historyjka! Life's good, życie jest piękne. Nagle nasze jajka rozmnażają się w dziwnie niekontrolowany sposób. Jakiś wielki paluch z nieba mówi stop! Rozpoczynamy pierwszy poziomek. Tych jajek jest tak dużo, że będziemy pewnie musieli się pozbyć części z nich. Ale śmiesznie gdaczą. <laughs> Możemy użyć trzęsienia ziemi. Hmm. Zobaczymy, jak to działa w takim razie. Piszę, żeby tu kliknąć, więc mamy małą instrukcję. O! No i jest kolorowa jajecznica. Mniam! <laughs> Smacznego, moi kochani. O, drugi poziomeczek. Znowu trzęsienie ziemi. Ha, głaz, który pewnie, zapewne będzie się toczył, jak to głazy mają w zwyczaju. O! Biedne, przerażone jajka. <laughs> Trzeci levelek, możemy użyć wiatru. Toż to jakaś trąba powietrzna. Może w tą stronę? A, te pierwsze poziomy są banalne. Nie ma czym się naprawdę martwić. Idzie nam świetnie. Ojej, jakieś pałki z kolcami. Zaraz. O, biedne, biedne jajeczko. Dobra, teraz w drugą stronę. Ej, ej, chyba się coś zacięło. <laughs> Nie, to nie był najlepszy pomysł. Jeszcze raz, jeszcze raz. No więc najpierw w tą stronę, a dopiero potem, stop, stop, w tą stronę. <laughs> No, nie zawsze niestety wychodzi tak, jakbyśmy tego chcieli. Piąty poziomek. Hmm, hmm, hmm. Czy to jest jakiś dynamit? Zaraz się okaże. Czy to to, o czym myślę? Och, najpierw trzęsienie ziemi. Spróbujemy tutaj. I wiaterek. No kulaj się, kulaj się, nasze jajeczko! O, jakie przerażone! No i miało się czego bać, naprawdę. Aha, nie chciałabym tak skończyć jak ono. Szósty levelek. Hmm, osuwanie się ziemi. Hmm, zaraz zobaczymy. Kliknij tutaj. Piszę, żeby kliknąć tu. O, fajnie, że nam podpowiadają. Na pewno jest to bardzo teraz przydatne.
Ha, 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 ha. Znowu mamy wiatr i osuwanie się ziemi chyba to było, tak? Mm-hmm, mm-hmm. Zastanówmy się, co tu trzeba zrobić. Co tu trzeba zrobić? Dwa razy nawet osuwamy ziemię. A spróbuję tak. I może tak? I wiaterek w tą stronę. Dalej kulaj się, kulaj się. Jak wpadamy w dziurę, to też się liczy. <laughs> Ósmy lewelek. No fajnie, no dobrze. Hopa. I co? Och, jakie zadowolone jajko! No tak, zapomnieliśmy, no przecież głaz nie wtoczy się pod górę sam z siebie. <laughs> Nie, nie, nie. To w takim razie w tą stronę najpierw. Skulaj się tu. A teraz trzęsienie ziemi. I dynamit, tak. Ha, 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 ha. Teraz już nie będziesz się z nas szyderczo naśmiewać, wstrętne jajeczko. Dziewiąty lewelek. Hmm, hmm, hmm. Osuwanie się ziemi. Zastanówmy się. Wiaterek w prawo ja bym posunęła. O, może tak. O, tak. O! I zostało jedno jajko, ale mamy jeszcze na szczęście osuwanie ziemi. Tak, rozwiązanie to było. Fajnie, że się udało za pierwszym razem. No i znowu wiaterek. Spróbujemy tym razem jakoś może zrzucić te głazy. Czy to będzie to? Tak, udało się, udało się. Ha, nie zawsze się to trafia zapewne. Ale tym razem na szczęście się udało. Fajnie. Mm-hmm, epidemia! Możemy zainfekować jakimś wstrętnym choróbskiem nasze jajka. O, które by tu zainfekować, jak myślicie? Może takie na środku? O, wszystkie są przerażone. A psik, a psik, a psik! <laughs> O, zaraziły się. Ha, co tu trzeba teraz zrobić? Epidemia! Czy przejdzie na inne jajka? Eee, nie, no tylko jedno. Niestety, no to jeszcze raz, jeszcze raz. Zaraz tutaj mamy szklaną kładkę. Spróbujemy może tak. Eee, aha, już wiem, już wiem. Trzeba zainfekować to jajeczko, a następnie spuścić je w dół. Ej, czemu tylko dwa się zainfekowały? Jeszcze raz, jeszcze raz. Zadowolone z siebie. Czyli niestety, ale musi się trafić. Och, tak, idealnie. A psik, a psik. Mhm, mhm. Trzynasty levelek. A, Ach, zainfekujemy to jajeczko. Niech się to przewróci. Ach, nie udało się. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Coś mi nie poszło po mojej myśli. O, w ten sposób. <laughs> Właśnie, potoczyły się po dwóch stronach i zainfekowały całą resztę. <laughs> I co? Czternasty levelek. O nie! Jaka skomplikowana plansza! Co tu trzeba zrobić? Może najpierw spróbujemy rozwalić szklane bloczki. Teraz może coś takiego i wiatr w tą stronę. Aciu, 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 aciu. Aciu! O! Ach, nie było tak źle, jak myślałam, a już myślałam, że naprawdę nie pójdzie mi dobrze. Piętnasty poziomek. No to może najpierw trzęsienie ziemi. O! Fajnie, tylko że jedno zostało, ale na szczęście mamy jeszcze osuwisko. Hopa! <laughs> Taka wisienka na torcie troszeczkę. Ach, rój. Ciekawe czego? No tak, czego? Pszczół! A czego mógłby być rój? Albo szerszeni, albo os? Nie, to są osy. Bo mają paski żółte, a nie pomarańczowe. <laughs> Pszczoły chyba są takie bardziej brązowe, jeśli o to chodzi. O nie, to jest trudne. I co? Eee, nic nam to nie dało. Czyli to nie był dobry pomysł. Może najpierw zainfekujemy to jajeczko. Zainfekujemy, przepraszam. Rzucimy... No nie, nie zdążyłam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Za dużo gadam. Na to jajko rój. Szybko. O tak, właśnie. Musiało szybko opaść, żeby one mogły tam wleźć. <laughs> Na szczęście się udało. I co dalej? Dalej, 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 dalej. O! Najpierw tutaj. A teraz wiaterek w tą stronę, czyli w prawą. Poleciały tam? Dobrze, poleciały i włączyły na szczęście ładunek. Fajnie! Już mamy sporo punkcików. O! Jakie fajne! To chyba ma działać jak domino. Zaraz zobaczymy. O! Super! Mniam, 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 jaka uczta jajeczna! Udało się! No i co my tutaj mamy? O, już dwudziesty levelek. No to może najpierw trzęsienie ziemi. Niech się te bloki szklane rozwalą. O, tak. Teraz zainfekujemy to jajeczko i zrobimy o, dziurę w ziemi. Zainfekowały się? Chyba tak.
Aciu, aciu, jest! Udało się! Wszystkie jajka rozwalone! Moi drodzy, jeszcze mnóstwo poziomów przed nami. Także chciałabym, żebyście sobie zagrali w tą gierkę, która nawet mocno mi się ze świętami kojarzy, bo są fajne, kolorowe jajeczka w kropeczki. Także chciałabym wam ją serdecznie polecić, jest dość zabawna, naprawdę te minki tych jajek <laughs> są super. Oprócz tej części, bo zdaje się, że to już jest czwarta, są jeszcze inne, które możecie poszukać w sieci. Ta mi się jednak najbardziej spodobała, ale jeśli znajdziecie w święta trochę czasu, to zagrajcie sobie też w pozostałe. Naprawdę warto trochę pogłówkować nad tymi w miarę prostymi zadankami w wesolutkiej atmosferze. A ja tymczasem chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do innych materiałków na moim kanale. Moi drodzy, jeszcze raz wam życzę wesołych świąt wielkanocnych. Żegna się z wami BlueJane. Cześć!